Przygotowania do świąt pełną parą i teraz kroję cebulę, ale ostatnio stwierdziłem, że fajnie by było zrobić coś takiego, żeby mnie nie paliło, więc zakładam.
Zacznij ją kroić.
O, zakładam i zobaczymy, czy teraz nie będzie palić. Jedną ubieram cebulkę. Drugą. <laughs> Ciekawe, czy ja w ogóle coś poczuję w tej masce. Jak widzicie, maska mi paruje. Wiecie, ale powiem, że ja to czuję strasznie przez usta, no ale na razie tak, żeby płakać czy coś, to jeszcze nie ma takiego momentu. Cebulka będzie do karpia. Jak widzicie, tutaj jest karpi łebek. Już po karpiku, karpia nie ma. Więc stwierdziłem, żeby sobie taką maskę założyć i faktycznie to spróbować. Na razie to, co czuję, to że wszystko idzie przez usta jakby. I no takie jakby wrażenie, jakbym jadł cebulę, jakby po prostu śmierdziało mi cebulą z ust, coś takiego. Ubrałem całą cebulę i przyznam się wprost, w ogóle nie czuję tego, żeby mi oczy piekły, ale zaparowało, no sami widzicie.